Kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić takie mm, bąbelki, ale troszeczkę inaczej niż robione są takie te bąble, że z jednego robimy pięć i że z jednego oczka robimy pięć i potem ściągamy wszystkie razem. Te bąbelki mają tak jakby kształt takiego orzeszka i chciałabym Wam pokazać, jak taki wzór y, zrobić. Y, I zobaczcie. Zrobić. Y, I zobaczcie, wykonujemy go w ten sposób. Tutaj to oczko mijamy i wbijamy się o rząd niżej. Przeciągamy, tego oczka nie zdejmujemy. Nawijamy na drut. Teraz jeszcze o rząd niżej, nawijamy na drut. Narzucamy oczko na drut. Wbijamy się niżej, narzucamy na drut. Wbijamy się niżej, narzucamy na drut i wbijamy się niżej i narzucamy na drut. Przekładamy wszystkie te oczka na lewy drut i teraz, łapiąc to oczko, na którym robiliśmy nasz bąbel, przerabiamy wszystkie na wszystkie oczka przerabiamy na prawo razem. Wykonujemy pięć oczek prawych i teraz jeszcze raz Wam pokażę. To oczko mijamy i zobaczcie, teraz wbijamy się o rząd niżej. Tutaj wbijamy się o rząd niżej, wykonujemy jedno oczko prawe. Nawijamy nitkę i teraz wbijamy się dwa rzędy niżej. Nie w tu, gdzie było poprzednio, tylko wbijamy tutaj drut i przeciągamy. I nawijamy nitkę i teraz tu jeszcze o rząd niżej. Trzy, nawijamy nitkę, jeszcze o rząd niżej. Cztery, nawijamy nitkę i jeszcze o rząd niżej. Pięć. Przekładamy wszystkie te oczka na drut lewy i łapiąc to oczko, który, na którym, na którym w sumie cała ta pod, tą podstawę, i przerabiamy wszystkie oczka na prawo i robimy oczko prawe. Kol- następny rząd to jest oczka lewe. To są oczka lewe. I teraz muszę zrobić przynajmniej jeszcze osiem rzędów, żebyśmy mieli y, jakby powtórzenie co dziesięć rzędów, żeby zrobić kolejne bąble, ale kolejne bąble robimy na przemian, tutaj w środku. Jak mieliśmy te pięć oczek, to robimy na trzecim oczku. Y, ale mówię, to już y, teraz trzeba by było zrobić y, jeszcze osiem rządków, żebyśmy w sumie mieli dziesięć rzędów. Ja to właśnie zrobię, to jest trzy robione. Yy, po, tak jak mówię, zrobiłam yy, tutaj w tym miejscu tego bąbelka i po, jak przerobiłam ten rząd, to teraz zrobiłam dziewięć rzędów zwykłych, jeden rząd prawy, jeden rząd lewy. I kolejny rząd, zobaczcie, musimy znaleźć sobie, które oczko jest, yy, które oczko jest, na którym mamy robić ten bąbelek. Na pewno tutaj, na pewno tutaj tym oczkiem jest to oczko, dwa, cztery, pięć i tutaj jest to oczko, czyli jeszcze robię, jeszcze robię dwa. I jeszcze raz Wam pokażę, jak ten wzór się robi. Mijamy to oczko tutaj, które mamy na drucie. W to oczko tutaj nie wbijamy, ale wbijamy drut o rząd niżej. O rząd niżej. Tego oczka nie zdejmujemy. Nawijamy na drut. Kolejnie robimy, kolejne oczko robimy jeszcze rząd niżej. Nawijamy na drut. Kolejne jeszcze rząd niżej. Nawijamy na drut. Jeszcze rząd niżej. Nawijamy na drut i jeszcze rząd niżej.
Dobrze. I teraz wbijamy drut, tak jakby to oczko zdejmujemy bez przerobienia. I teraz wszystkie te oczka, wszystkie te oczka przekładamy, znaczy nie przekładamy, tylko wbijamy lewy drut we wszystkie te oczka razem z tymi narzutami. Wszystko, wszystko musi być na, drut, na drucie lewym. O, sprawdzamy, czy tak jest. I przerabiamy, i przerabiamy na prawo, przeciągamy sobie oczko przez wszystkie te oczka, które mieliśmy. Robimy pięć oczek prawych. Cztery, pięć. I jeszcze raz. To oczko zostawiamy, tutaj nie wbijamy, yy, na tym oczku nie robimy, yy, nie przerabiamy tego oczka, tylko przerabiamy to oczko o rząd niżej. Wbijamy tutaj drut i przeciągamy, nawijamy nitkę. I teraz zobaczcie, tu robiliśmy w tym miejscu, robiliśmy y, oczko, to teraz tutaj wbijamy tu, przerabiamy, nawijamy nitkę, na, narzucamy na drut. Mieliśmy tu, tu, to teraz o rząd niżej, czyli tu. Przeciągamy, nawijamy nitkę. I znów jeszcze rząd niżej, nawijamy nitkę. I jeszcze rząd niżej. Dobrze. I teraz te wszystkie oczka przekładamy sobie na drut lewy w ten sposób. Zobaczcie, mamy tutaj mamy jeden drut i drugi drut. Mamy wszystkie oczka razem na obydwu drutach i łapiemy, przerabiamy oczko, przeciągamy przez wszystkie te oczka, przez wszystkie te nawinięcia i robimy oczka prawe. Kolejny rządek to są oczka lewe. Odwracamy robótkę i są to oczka lewe. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Ten wzór wygląda w taki sposób. O, wychodzą takie, o, takie orzeszki. Jest to wzór dwustronny. Zobaczcie, z tej strony też bardzo fajnie to y, wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Także można ten wzór też używać po lewej stronie lub po prawej stronie. Te, jak widzicie, te bąbelki mają troszeczkę inny kształt. One nie są takimi bąblami wiszącymi, okrągłymi, tylko one są, jakby mają taki kształt rombu i one są właśnie z obu dwóch stron takie same, przez co, przez co mniejsze prawdopodobieństwo, że ta nitka się zaciągnie, że on będzie brzydko wyglądał. Także jeżeli lubicie bąble, to zapraszam do takich bąbelków. Ja na pewno w najbliższym czasie będę ten wzór wykorzystywała do swojego jakiegoś projektu. Chyba nawet już wiem do którego. Także zapraszam na moje filmiki i proszę o jakiekolwiek reakcje pod filmem. Mam nadzieję, że wzór jest bardzo fajny, bardzo efektowny. Nie jest to wzór wymyślony przeze mnie, jest to stary wzór, ale osobom, które oglądają mój kanał, po prostu chciałabym ten wzór przybliżyć, dlatego że on mi się bardzo podoba. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne moje filmiki.